Bruno Jasieński, but w butonierce, jak introdukcja. Całując owrzodzone palce syfilitycznej kochanki, dobrze jest słuchać ostrego śpiewu mijających tramwajów, kiedy muzyka w sąsiednim szpitalu wariatów gra Dreaming, a w kinie, na vis-a-vis, -vis, one stepiąc czerwone walce pod niebem Water Sky, w zielonej gazowoalce po raz trzydziestotysięczny umiera Mia May.